Wolności będę bronić i nie dam się poskromić. Tak kończymy dzisiejszą panoramę. Do zobaczenia.
Już teraz w dwójce emocjonująca rozgrywka w teleturnieju Vabank. O osiemnastej czterdzieści pięć uczucia i walka z żywiołem w kolejnym odcinku serialu Strażacy. O dwudziestej pięć premierowe Barwy Szczęścia, a o dwudziestej pięćdziesiąt medyczne śledztwo w serialu Na dobre i na złe. Polecamy.
Najciekawsze informacje z szesnastu ośrodków Telewizji Polskiej w T V P trzy. Białystok. Pasja, wiedza i doświadczenie w połączeniu to przepis na sukces. Białostoccy uczniowie zajęli pierwsze miejsce na jedenastych ogólnopolskich mistrzostwach mechaników. Okazali się najlepsi w kategorii wiedzy o samochodach elektrycznych i hybrydowych. Bydgoszcz. Tego jeszcze nie było. Jedna z włocławskich szkół średnich z budżetem obywatelskim. Uczniowie sami będą mogli zdecydować, na co placówka przeznaczy pieniądze. Wśród pomysłów kącik relaksu czy unowocześnienie siłowni. Liczy się każdy głos. Katowice. Ignaś to ośmioletni samiec żyrafy, który niedawno trafił do Chorzowskiego Ogrodu Zoologicznego. Jest kawalerem, ale niedługo ma się to zmienić. Zanim pierwsze spotkanie z trzema samicami i wyraźnie widać, że coś zaiskrzyło. Oglądaj informacje z Twojego regionu w T V P trzy.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Wielkopolski, oleju i majonezu z kwasami omega trzy.